Komentarz Dziennika Gazety Prawnej.
Ostatnia awantura wokół nowej oferty platformy cyfrowej NC+ bardzo dobitnie pokazała, że zagraniczni menadżerowie, którzy przyjeżdżają kierować spółkami w Polsce, nie do końca liczą się i z interesem polskich konsumentów, i ze zdaniem polskich menadżerów do tej pory kierujących tymi spółkami. Nowa oferta platformy NC+ miała być szyta na miarę i miała być strzałem w dziesiątkę, czymś, co zachęci setki, a może tysiące nowych klientów do tego, aby wykupić właśnie w tej platformie abonament. Niestety okazała się raczej strzałem w stopę, a nie w dziesiątkę. O tym, że niezadowolenie klientów jest bardzo duże, świadczy chociaż profil na Facebooku Anty-NC+, który w ciągu kilku dni od uruchomienia nowej oferty zaroił się grupą kilkudziesięciu tysięcy facebookowiczów. Jak do tego protestu i do niezadowolenia klientów odniesie się zarząd NC+, jeszcze nie wiadomo. Pewne jest jednak to, że jeżeli nie zareaguje w żaden sposób, musi liczyć się z odpływem setek tysięcy, a może nawet setek tysięcy klientów do innych platform cyfrowych, a także do sieci kablowych.